Tłumy świętowały w Dworze Artusa 10. urodziny toruńskiego miesięcznika kulturalno-artystycznego Ikar.
Ikar jest po prostu informatorem, który co miesiąc daje takie kompendium wiedzy na temat tego, co dzieje się w toruńskiej kulturze.
Na jubileuszową uroczystość przygotowano wystawę rysunków satyrycznych Marcina Treichla, od początku odpowiedzialnego za skład graficzny Ikara, autora okładki wrześniowego 121 numeru miesięcznika.
Część rysunków, które tu mogą Państwo zobaczyć, dotyczy świata polityki. Nie wszystkie tutaj pokazałem, bo nie chciałem, żeby ta polityka dominowała, ale też takie codzienne życie dostarcza wielu pomysłów i takich skeczy sytuacyjnych.
Podczas urodzinowego spotkania wręczono nagrody laureatom konkursu literackiego ogłoszonego przez redakcję Ikara z okazji jego dziesięciolecia.
Napisałam krótkie opowiadanie, którego inspiracją była dziesiątka, tak jak redaktorzy Ikara sobie życzyli. I po prostu jest to moja kolejna wprawka. Trochę piszę do szuflady. Jest to moja kolejna wprawka. Jestem bardzo zadowolona, że zostało to docenione i w jakiś sposób zauważone.
Jak na ikarowe święto przystało na wernisaż, wielu zabrało z sobą skrzydła. Wszystko po to, by podkreślić, że toruńska kultura jest wysokich lotów i jej żaden upadek nie grozi.